Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress 71 z tej strony. Kolejna dawka newsów z gry World of Tanks. Zacznijmy. W superteście znalazła się czechosłowacka maszyna ciężka, tym razem siódmego poziomu. Pojazd ten rozpoczyna gałązkę pepikowych ciężarowców. Nie posiada automatu ładującego, za to ma kilka dział do wyboru. Najprawdopodobniej najlepszym wyborem będzie tu 105, zadająca średnio 320 uszkodzeń na strzał z podstawową penetracją 206 mm, a na goldzie 242. Rozrzut 0,44 zmuszać nas będzie do walki w zwarciu, lecz polecam opanować technikę hull down, czyli chowanie kadłuba, który jest słabo skontowany i ma pancerz 110 mm, natomiast wieża ma już 200 mm, co w praktyce powinno co nieco odbić, chociaż nie jest to obła konstrukcja, więc raczej też bym uważał na ten element czołgu. Tragiczna moc na tonę jest znakiem rozpoznawczym w nowej gałęzi czołgów ciężkich naszych sąsiadów z brakiem dostępu do morza, więc już od samego początku polecam turbosprężarkę. Wystartował drugi test publiczny aktualizacji 1.13. Możecie ponownie pobrać klienta. Obie wersje SD i HD ważą mniej więcej tyle samo, 90 MB. Osoby, które wykupiły sobie opcję Prime na Twitchu, niedługo będą mogły odebrać sobie nowy zrzut o nazwie Cicha Łowczyni. 4 czołgi trafią do naszych garażów, lecz tylko na 10 dni. Poza tym otrzymamy dopałki do expa, medal, dowódczynię, Machizuki, ale co najważniejsze, dwie naklejki. Do sklepu premium trafiły 3 kolejne pojazdy. M54 Renegade za 134 zł, ISU 152K za 130 zł oraz Chrysler K za 123 zł. Moim zdaniem ceny dobre, bo czołgi są dobre. Warte uwagi. Uprzedzając wasze pytania, który wybrać i czy warto, sami odpowiedzcie sobie na pytania, czym gra mi się najlepiej oraz czy potrzebna jest mi kolejna premka. Dopiero wtedy podejmijcie decyzję. Od dzisiaj, to jest 4 czerwca, ruszyła oferta specjalna z fajnymi bonusami i nagrodami. W World of Tanks upamiętniamy 77. rocznicę D-Day, czyli inwazji aliantów na niemieckie siły w Normandii. Z tej okazji do 7 czerwca skorzystajcie z okazji wymiany wolnego doświadczenia, zniżek na przeszkolenie załogi oraz wypełnijcie misję, bo do zgarnięcia są rezerwy osobiste, materiały eksploatacyjne, ulepszony mechanizm obracania oraz konto premium. Na dzisiaj to tyle nowości z WOTA, jak coś nowego się pojawi, to się o tym dowiecie pierwsi. Dzięki za uwagę, życzę wszystkim upalnego weekendu, trzymajcie się, cześć!